Siema, z tej strony Michał. Chciałem Wam zaprezentować te oto wieżyczki kierownicy. Helibars po angielsku, jakoś tak. Produkt jest wykonany z aluminium PA6 na frezarce CNC. Jest bardzo ładnej jakości, jak widać. Pokażę Wam, jak to poprawnie zainstalować. Od czego bym tutaj zaczął? Potrzebujemy klucza dynamometrycznego, dwunastki nasadkowej, ewentualnie suwmiarki. I tak, dlatego żeby nie uszkodzić nic w motocyklu, nie porysować, zawsze zabezpieczmy, czy to jakimś ręcznikiem, czy kocem, obojętnie. Ważne, żeby tutaj położyć sobie klipony, które mogą porysować zbiornik. Więc dobrze by było, żeby to było zabezpieczone w jakiś sposób. No i w sumie tyle. Poproszę operatora, żeby podszedł. Ja mam tutaj usunięte takie pierścienie, można by powiedzieć takie zawleczki. Je można zdemontować cieniutkim śrubokrętem zegarmistrzowski. Ja u siebie już ich nie mam, więc tego nie pokażę. Natomiast sama operacja montażu helibarsów jest bardzo prosta. Przystępujemy do pracy. Kluczem dwunastką odkręcamy klipony. Odkładamy je delikatnie, zsuwając. Ja mam zdjęte owiewki, więc mi jest łatwiej trochę, mam więcej miejsca tutaj. Dla bezpieczeństwa miałbym taką uwagę, żeby wysunąć lagi na 4,5 cm od krawędzi do półki. Jeśli macie 4,5 cm, o ja mam nawet 4,8. Chodzi o to, że wieżyczka ma 2 cm, więc żeby ten klipon miał się jeszcze na czym trzymać, dobrze by było wpuścić te lagi 4,5 cm od półki do końca lagi.
Do tego celu luzujemy te śruby od górnej półki, luzujemy śruby od półki dolnej. Raczej nie będzie ich widać, ale mam nadzieję, że je znajdziecie. No i po czym wysuwamy lagę do góry, no nie? Operacja też wydaje mi się prosta, aczkolwiek dla mniej wprawionych dobrze by było mieć kogoś do pomocy. Ok, jeśli lagi są wysunięte te 4,5 cm, zakładamy wieżyczkę bolczykiem w dół w miejsce oryginalnego kliponu. Jeszcze raz pokażę. Nasuwamy klipony z powrotem na lagę, żeby pazurek trafił w fasolkę w wieżyczce. I na koniec wklikujemy korki i praktycznie 80% pracy mamy za sobą. Następnie posłużymy się wakuometrem. Posłużymy się kluczem dynamometrycznym. Są to śruby M8 klasy 10, więc użyjemy momentu w granicach 20 newtonometrów. Ustalamy klipon w jednej pozycji, albo będzie to w stronę zbiornika, albo w stronę owiewki, tak żeby oba klipony były mniej więcej na tej samej wysokości. Dokręcamy klipony, aż poczujemy takie kliknięcie. Klucz przeskoczył, znaczy moment jest osiągnięty. To samo robimy z prawej strony. Kliknęło i jest ok. I tak praktycznie wszystkie czynności, które należy wykonać. Wygląda to mniej więcej tak. Podwyżka ma 2 cm, więc cała kierownica się podnosi. Mamy troszkę wyższą pozycję za kierownicą, wygodniejszą. Ręce są mniej ugięte, przez to się mniej męczą na dłuższych trasach. No i w zasadzie to tyle. Powodzenia.